Ten problem pojawia się tutaj od czasu do czasu i wcale się nie dziwię. Ale postaram się to wytłumaczyć tak, jak tłumaczę to opiekunom swoich pacjentów. Czy lekarze weterynarii naciągają, kiedy proponują dodatkowe badania? I krótka odpowiedź brzmi, że nie. Dłuższa wymaga wyjaśnienia, bo tu bardzo łatwo o nieporozumienie. W medycynie badania nie są dodatkiem do leczenia, są narzędziem do podejmowania decyzji klinicznych. To trochę jakby uzupełniać odpowiedzi na pytania, które zadajemy, a na które ani my, ani wy, opiekunowie, nie znacie odpowiedzi. I im więcej wiemy o pacjencie, tym mniejsze ryzyko, że będziemy leczyć na ślepo. Bardzo rzadko, choć chciałbym powiedzieć, że nigdy, kiedy lekarz proponuje dodatkowe badanie, robi to dlatego, że chce coś sprzedać. Najczęściej robi to dlatego, że ma kilka możliwych scenariuszy i potrzebuje danych, żeby wybrać ten właściwy. Trochę jak wybranie drogi do celu. Bez tych danych leczenie staje się zgadywaniem, a zgadywanie w medycynie zawsze niesie ryzyko. Oczywiście istnieją sytuacje, w których można zdecydować się na leczenie bez pełnej diagnostyki i o tym też często rozmawiamy. To jest to właśnie spectrum of care, o którym do znudzenia będę tutaj wszystkim przypominał. Ale trzeba powiedzieć jasno, im mniej badań, tym mniej pewności co do rozpoznania i skuteczności leczenia. Dlatego rolą lekarza jest nie tylko zaproponować badania, ale też wytłumaczyć, po co one są, co mogą zmienić i co się stanie, jeśli z nich zrezygnujemy. A rolą opiekuna jest podjąć decyzję, mając pełną świadomość konsekwencji. Jest jeszcze jedno, trochę wtórne pytanie. Czy zdarzają się lekarze, którzy nadużywają diagnostyki? I tak, jak w każdym zawodzie, zdarzają się złe praktyki. Ale w zdecydowanej większości przypadków dodatkowe badania nie są naciąganiem. Są próbą leczenia bezpiecznej, precyzyjnej i odpowiedzialnej. Oczywiście badania kosztują, ale brak badań też ma swoją cenę, tylko że płaci się ją niepewnością, ryzykiem i czasem gorszym efektem leczenia.